2 grudnia pojawił się post na profilu facebookowym pana Wojciecha Sumlińskiego, dziennikarza śledczego i autora wielu ciekawych książek, z informacją, że środowiska żydowskie za pośrednictwem Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego wymuszają na diecezji drohiczyńskiej usunięcie krzyży z dróg dojazdowych do obozu zagłady w Treblince. Pan Wojciech Sumliński tłumaczy w tym filmiku, że informacja została potwierdzona u źródła. No, wzbiera we mnie ogromna złość i oburzenie i postanawiam na ten temat zrobić krótki odcinek. Dodatkowo ta informacja też jest opublikowana na profilu pana posła Skalika. No i jeszcze możemy znaleźć artykuł na ten temat w serwisie Do Rzeczy. Kuria Drohiczyńska otrzymała oficjalne żądanie od środowisk żydowskich, żeby usunąć krzyże przy drogach prowadzących do obozu zagłady w Treblince. A wiecie, jaki jest powód? Dlaczego te środowiska żydowskie chcą usunięcia tych wszystkich krzyży? Nie, nie zagrażają niebezpieczeństwu, czy może w jakiś sposób utrudniają ruch. Nie, te krzyże tych Żydów drażnią. Żądają od kurii drohiczyńskiej ich usunięcia.